Kurde, zobaczcie, no piękny jest ten komplet. Tak sobie chodzę w tym kompleciku, jest mega. Już sobie pobram. I tu mam jeszcze e, kilka rzeczy. Zamówiłam takie kolarki. E, też chyba wzięłam L. Tak, rozmiar L. E, do noszenia tak do t-shirtów. Dłuższy t-shirt za pupę i właśnie takie kolarki. E, zależało mi na takim materiale, żeby sierści nie przyjmował zwierzęcej. Bo jak miałam z bawełny, to po prostu cała w sierści byłam, e, bo mam dwa koty. Także takie getrunie za jakieś dwadzieścia złotych. Ten komplet kosztował pięćdziesiąt. Tak mi się wydaje, że pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt dziewięć. E, obudowę na telefon wzięłam czarną, bo żeby się nie brudziła. I miałam właśnie taką ostatnio fioletową, ale długopis mi się rozlał i pobrudziłam całość atramentem i tutaj sobie to zamówiłam. Jakieś chyba czternaście złotych. E, I przy okazji te trzy coś, taki, e, taki pierścień. No dobra, będzie fajny. Coś takiego do różnych stylizacji. E, zawsze się przydaje takie coś. E, I zestaw też takich pierścionków. No, troszkę luźniejsze są, e, ale będę nosić. O, te, te fajne. Te dwa jasne są luźniejsze i też jakoś pojedynczo będę nosić do różnych takich sweterków, ale to bardziej pod jesień. <coughs> Mam atak kichania, ale nie jestem przeziębiona. Chyba mam alergię na coś. Może na siedzenie w domu. Trzeci tydzień. I za pięć złotych jeszcze był taki naszyjnik. Yy, bardzo ładnie wyglądał. Kolor jest taki bordo, myślę, to nie jest brąz. Beż z bordo. I też ubiorę do jakiejś stylizacji. To po prostu wzięłam tak przy okazji, wiecie. Także tak wyglądają moje zakupki. Z Temu dawno już nie zamawiałam ogólnie.
Z Sheina. Może tak z, z miesiąc temu, nie, półtora może miesiąca temu, tak mi się wydaje. Ale zależało mi właśnie na, tych, na tym komplecie, bo go zobaczyłam u kogoś właśnie i mi się spodobał. Materiał jest piękny i gruby. Na tych kolarkach i na, na obudowie do telefonu, bo nie miałam. I tak chodziłam właśnie bez. Pa! I nowa obudowa pasuje, także jestem bardzo zadowolona, bo telefon nie <laughs> będzie mi się wyślizgiwał z rąk. Piękna. Czarna, to się nie będzie brudzić, także ekstra. A więc tak, witam Was w mojej kuchni. Eee, znalazłam w lodówce słoik sosu e, pomidorowo-mięsnego, cukinię, właśnie ją grilluję na plastry. E, tutaj e, robię beszamel. W szufladzie znalazłam resztki makaronu do lasagne i pomyślałam sobie, że robimy lasagne. E, nie mam wszystkich składników, ale ja zawsze kombinuję z tego, co mam i do później. Zobaczymy się, jak będziemy składać lasagne. Nie mam gałki muszkatołowej, ale mam cynamon i zrobię eksperyment. W sumie tutaj dałam tak cynamonu troszeczkę do sosu i do beszamelu też dodam cynamon i będzie taka lasagna z nutą cynamonu. Naczynie żaroodporne mam takie. Nie dorobiłam się jeszcze takiego kwadratowego, prostokątnego do lasagne, żeby zawsze ten makaron tak ładnie wchodził, ale no niestety nie mam. Będzie po prostu mniejsza i, i wyższa. To odłożę tu. Tak jak mówiłam, dzisiaj wykorzystujemy resztki i lecimy. Na dno dajemy trochę sosu i dajemy też ten sos beszamelowy, tylko sobie dam jakąś podkładkę, żeby blat mi się nie popsuł. Ok. No i na dnie układamy makaron. Rozpłaszczam tak. Na dole dam taką grubszą warstwę. Kawałki już mam porobione, także będzie szło szybko i sprawnie. Eee, trochę sosu tutaj jeszcze dam, bo coś ten makaron mi lata. O, i przyczepimy go. Eee, I tak, lecimy. Beszamel.
Sera też mam tylko trochę, także będziemy go oszczędzać. Po prostu tak jeden plasterek rozłożę po całości. Dobra, teraz damy mm, cukinię. Proszę bardzo, cukinia pięknie, e, pięknie ugrillowana i też takie dno. Myślę, że zrobię tutaj taką podwójną warstwę, e, żeby było czuć cukinię w lasagne. Bo jak takie plastry będą porozwalane, to nie będzie tak dobrze czuć smaku. Ok. Dobra. Myślę, że zrobię mm, taką warstwę cukinii, chyba jedną całą grubą po prostu. Jedną całą cukinii, jedną całą mięsa e, i będzie na bogato. Dobra. Sos dosyć dobrze doprawiłam i ten sos beszamelowy, także myślę, że tutaj na cukinię, na cukinię tylko dam pieprz, bo soliłam ją w trakcie smażenia. Wygląda pięknie. W ogóle widziałam też, że ludzie zamiast właśnie makaronu robią z samą, z samą cukinią i to też jest fajne. Dobra. Na to damy pieprz. Pieprz myślę też, żeby dać ser, żeby lekko scalić całość. Teraz wleci sos beszamelowy. Pamiętajcie, że sos zrobiłam z cynamonem, bo nie miałam gałki. I ja tak właśnie kombinuję i później wychodzą takie super przepisy. I jestem później, po, później je powtarzam, bo całej rodzinie smakują, a ja bardzo lubię cynamon. Moja córa też lubi, także będzie super. Mm, pyszne. Dzisiaj e, pracuję w swoim stroju na wieczór. O Jezu, ser mi tutaj spadło mi. Dobra. I teraz tak, na to dajemy makaron. Jeden. Kawałek jeszcze jest, także wkleimy go tutaj gdzieś. I bierzemy się za drugą paczkę.
Zawsze tak dociskam, żeby ładnie się cały zanurzył i potem wszystko, żeby się ładnie upiekło. Dobra. Ok, jest warstwa fajna, gotowa. I dajemy teraz sos mięsny. I dam tutaj, myślę, że zrobimy tak, że damy warstwę tutaj sosu. Dobra. Plasterek sera. Mam nadzieję, że taka ilość sera scali mi tą <laughs> lasagne. No bo jest grubo po prostu, jest grubo. Tutaj damy jeszcze taki kawałek. Teraz damy makaron. Czekaj, poczekajcie, muszę pomyśleć. Tak, teraz damy makaron. Dobra. Muszę to rozcyrklować odwrotnie, bo chyba zostały mi tak trzy ostatnie kawałki. Dobra, tutaj jest jeszcze trójkącik. Wciśniemy go tutaj. Będzie na kęsa. I teraz tak, został mi mm, sos, także dam go tutaj, e, dam ser najpierw, żeby scalić trochę. Dobra. Oszczędna wersja. E, sos mięsny. Damy cały już. Dobra. Jest cały sos, ser na to i takie tutaj dam małe kawałeczki tego serka, bo już mam ostatni plaster, także trzeba oszczędzać go. Cyk. I na górę cały ten beszamel wlejemy.
Powinna się nazywać resztkowa. Zobaczycie. Z dwóch stron warstwy są. Górę świeżo mielonym pieprzem dla troszeczkę uzyskania takiego charakteru. Do sosu dałam chili też, także tam ostro będzie na pewno. No i trzeba to zakończyć tym cynamonem. Ale tylko tak troszeczkę damy z wierzchu. Normalnie zawsze posyp- robię to gałką, ale nie mam. I nasza lasagna cynamonowa jest gotowa. Lasagna będzie, nie wiem, na dzisiaj na kolację, na jutro, na pojutrze. Ona może tam kilka dni być w lodówce, także na odgrzewanie będzie akurat. Lecimy. Tak przygotowaną lasagne wstawiamy do zimnego piekarnika i od zabulgotania, bez przykrywki ją wstawiam, i od zabulgotania takie czterdzieści pięćdziesiąt minut będę ją piekła. Myślę, że to będzie takie, taki przedział sto osiemdziesiąt dwieście stopni, najwyżej zmniejszę, nie wiem, sto dziewięćdziesiąt zrobię. Zobaczymy, jak mocno będzie się przypiekać, ale zawsze obserwuję, że jak zacznie już tutaj bulgotać od dołu, to znaczy, że już tam ten makaron się gotuje.
No cudo, cudo, po prostu cudo. Pachnie cynamonem, tak jakbym piekła cynamonki, a nie lasagne. No ale ten dodatek cynamonu tutaj naprawdę robi robotę.
Obłęd. Tak się prezentuje moja lasagna z resztek. Znalazłam jeszcze jakiś tam ser w lodówce i go tak włożyłam na górę i ugrzałam sobie. Przecudowna. Wygląda tak pysznie, że już nie mogę się doczekać. Spróbujmy razem, czy jest dobra.